Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Dziś horoskop dla bliźniąt na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. E, karty Tarota, anielska wyrocznia i wizja Ciro Marchettiego. Zobaczymy, co Wam wywróżą. Także kochani, dzisiaj z nami aniołek od pana Józefa ze Szczyrku. Bardzo piękna rzeźba, serduszka, właśnie od pana Józefa dla mnie, więc towarzyszy nam. To jest aniołek, kochani, uzdrowienia. Dla mnie oczywiście. <laughs> Ja zawsze mówię, że zdrowie jest najważniejsze i dlatego dostałam takiego aniołka uzdrowienia. Dobrze, kochani, także pozdrawiamy pana Józefa, a my zaczynamy. Może najpierw Wam powiem, żebyście pamiętali, że są pytania po piętnaście złotych na filmik publiczny, imię, data urodzenia i pytanie zadajecie. To jest taka najtańsza forma. Ja parę dni zbieram te pytania, potem nagrywam, puszczam na YouTube, a Wam wysyłam linki tym, którzy zadali pytania, bo ja tak muszę mieć, wiecie, dwie, trzy strony co najmniej tych pytań, czyli te cztery dni muszą minąć, no cztery, mam nadzieję, że nie pięć. <laughs> No dobrze. Co jeszcze? Pamiętajcie, że możecie też prywatnie, jak chcecie szybko jakieś jedno, dwa pytania, odpowiadam mailowo, prawda? Nie to, że wy do mnie dzwonicie i ja wam odpowiadam. Nie. Na konsultację najkrócej umawiam się na trzydzieści minut albo na pięćdziesiąt minut i wtedy możecie zadawać pytania, ile wam się zmieści. Co jeszcze? Jak macie więcej niż pięć pytań, na przykład właśnie takich prywatnych, że chcecie szybko i tak dalej, no to ja też zadajecie mi je właśnie w mailu, a ja Wam nagrywam filmik, ale to musi być pięć albo więcej pytań i to są już droższe pytania, nie po piętnaście złotych, prawda? E, dobrze, co ja jeszcze robię? Oczyszczenie energetyczne. Oczyszczenie energetyczne oczywiście z klątw uroków, złorzeczeń, podczepów. E, oczyszczam też dzieci, oczyszczam również lokale, domy, no różnie jest, zależy gdzie macie zanieczyszczoną energię, to się czuje zresztą, bo coś się psuje zawsze w domu, czy, czy zaczyna się coś złego dziać, no to trzeba dom oczyścić. No i domowników często, prawda? I nieraz też zamawiacie oczyszczenia dla zwierzaczków swoich, dla piesków, dla kotków. One też są połączone z nami energetycznie, też można je oczyszczać, nie ma problemu. Także i fizycznie, żeby było lepiej, i duchowo, i psychicznie.
Po prostu staramy się o to w oczyszczeniu, które jest nagrane właśnie tylko dla Was. Możecie sobie potem oglądać, wysłuchać wszystkiego, bo ja wszystko tam mówię, słuchajcie. Co się do Was podczepiło, czy macie klątwę, odcinam Was od spraw rodzinnych, o, sprawdzam jakieś ostatnie wcielenie, sprawdzam Wasze duchy opiekuńcze, anioły, no co tam chcecie, wszystko macie, to jest poważna sprawa. Myślę, że tylko ja tak robię, bo nikt tak nie robi. No bo nie, bo to trzeba mieć do tego talent. <laughs> No dobra, słuchajcie, bliźnięta moje kochane. Co Wam jeszcze chcę powiedzieć? Możecie horoskop właśnie sobie zamówić też, czy z kart Tarota, czy Lenormand, dla siebie, taki indywidualny. A ja będę zaczynać, no wejdziecie na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l, to po prostu tam się trochę więcej możecie dowiedzieć. A ja zaczynam, zawsze możecie do mnie maila napisać, prawda? Także ja wszystkie maile czytam. A ja dzisiaj zaczynam od energii na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok dla bliźniąt. Piękna królowa monet, bardzo dobra energia. Królowa monet może oznaczać dużo, e, dużo pracy, dobrej pracy, dobrych finansów. E, Królowa monet mocno stąpa nogami po ziemi, prawda? Jest pracowita, e, ogarnięta. Ogólnie jest to energia płodności, pomyślności, e, pomyślności domowych spraw przede wszystkim też. Ktoś poukładany, konkretny, dbający o sprawy materialne, pracę, dom, rodzinę, swój wygląd. Nigdy nie załamuje się, gdy ma kłopoty, rozwiązuje je. Chce stworzyć cudowny, szczęśliwy dom, cudowny, szczęśliwy związek. Także myślę, że naprawdę energia na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest bardzo dobra. A co będzie najważniejsze, słuchajcie? Dla Was takie karty wybrałam, największe jakie mam. <laughs> Może one chciały po prostu Wam powróżyć. I zobaczmy sobie. Ciężko się nimi wróży, oczywiście, bo są duże, prawda? O, i znowu królowa monet. O! Gwiazda, słuchajcie, a i wieża, gwiazda i wieża. Możecie w tym roku jakby spełnić swoje jakieś marzenie. Nagle, nagle nieprzewidziane takie po prostu mogą być, jak to się mówi, e, błyski Z nieba, e, rozbłyski. Nie, tutaj tak żartuję, ale oczywiście jest coś takiego w tym, że co będzie najważniejsze, właśnie jakaś zmiana. Będziecie musieli szybko się zdecydować, bo możecie naprawdę coś spełnić, swoje jakieś marzenie. E, I tutaj właśnie mm, tak się pokazuje. Nie musicie się bać tej wieży, bo wiadomo, karta wieży ona jest taka trochę przerażająca, ale tutaj odbija się w karcie gwiazdy właśnie, właśnie, e, która mówi, będzie spełnione wasze marzenie. I to będzie dla was najważniejsze. Może to być też jakiś projekt, prawda? Rozwój talentu. E, nagle się na coś zdecydujecie, na przykład na wyjazd do Ameryki. No tak różnie może być. Praca. Jaka praca, taka płaca. Tak to mówią. Praca u bliźniąt, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jest spełnienie życzeń, wiadomo, bo pierwsza jest dziewiątka kielichów e, i satysfakcja jest. Tylko nie podoba mi się ta karta, bo to są, kochani, kłótnie. E, niedogadanie się w pewnych sprawach firmowych, prawda? E, pracownik z pracownikami, e, Boże, pracodawca z pracownikami, e, czy odwrotnie, prawda? Zależy, co tam robicie. E, <clears throat> dużo tej pracy, może będziecie e, po prostu mieli w jakiś sposób przeciążenia takie, że ograniczenia przez to, że jest trochę za dużo tej pracy i również e, pokonanie też swojej konkurencji. No to bardzo dobrze. E, w każdym bądź razie będzie się dużo działo, będzie się dużo działo. Jak szukacie pracy, również wpadniecie, jak, jakbyście nie mieli pracy, to wpadniecie w jakiś wir pracy, że wchodzicie do pracy i od razu musicie wszystko wiedzieć, umieć i tak dalej. To też może nie jest do końca dobre, ale z drugiej strony szybciej czegoś można się wtedy nauczyć. Finanse. Zobaczmy finanse. Idą do góry. Niektóre bliźnięta, które gdzieś tam mogły mieć mało, za mało tych pieniędzy, bo od karty głupca się e, zaczęło, będą po prostu teraz miały dużo lepiej, e, bo widać nową energię. Energia wasza idzie do góry, tak, finansowa i to bardzo. Na przykład kiedyś żeście zainwestowali, nie wiem, e, kupili jakieś dolary albo zainwestowali w złoto, albo w jakąś nieruchomość i teraz wam może to się zwrócić, prawda? Czyli coś do was wraca, co każdy by kiedyś powiedział, ale jesteś głupi, po co, po co to kupiłeś, albo w, po co zainwestowałeś w coś, a tutaj się okazuje, że teraz coś do was wraca, energia idzie do góry, także finansowo myślę, że naprawdę dobrze w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym Roku. Urzędy, sądy, zobaczmy. Urzędy i sądy. Karta śmierci, siódemka kielichów i karta głupca. Powiem tak, będą jakieś problemy, dlatego że widać tutaj, no, zakończenie jakichś spraw urzędowych, sądowych, ale nie do końca dla Was dobrze. No, ktoś tutaj omami, oczaruje Was czymś, to też mu-, musicie uważać, czy jakieś kredyty, czy jakieś inne rzeczy, żeby tego nie brać, żeby czegoś nie podpisać, żeby nie wpakować się w coś, prawda? Nagle widać, że coś będziecie, no, mogli na przykład załatwić, ale będziecie musieli coś na przykład dać na lewo. Nie, nie róbcie takich rzeczy, bo możecie wpaść w jakieś większe problemy. Także tutaj na pe-, na pewno nie ma takiego spokoju w tych sprawach urzędowo-sądowych. No ale karta głupca też może mówić, że ze wszystkiego wyjdziecie. Żeby się nie martwić i nie przejmować. Dom, rodzina. Dom i rodzina, zobaczmy. Boże, znowu karta głupca. Dziecko w rodzinie może się urodzić, nowy członek rodziny, prawda? E, widać tutaj, że mm, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie jakieś, jakieś rozmowy, jakieś pogodzenie, jakieś planowanie razem, wspólnie, wszyscy po prostu, e, czyli w domu, w rodzinie będzie cudownie, jeszcze szczególnie jakby się e, urodziło jakieś nowe dziecko, albo jakiś piesek czy kotek doszedł do naszej rodziny, bo to też jest jak nowe dziecko, wam powiem. E, jakiś nowy pie-, piesiu. No. Uczucia i miłość. Uczucia i miłość u bliźniąt. Co tutaj się pokaże? Powiem tak, wiadomo, że ja będę robić horoskop oddzielny tak o miłości, tu bardziej emocje, uczucia. Będziecie właśnie zostawiać za sobą pewne mm, złe emocje. Można powiedzieć, że e, ciążyło coś na was i to dosyć długo. Mm. Mogły to być jakieś oskarżenia, jakieś, mm, prze-, no widać tutaj, wiecie, ploty, takie rzeczy, że żeście się tym przejmowali. Ale widać, że to zostawiacie za sobą. Emocjonalnie zostawiacie za sobą jakiś bałagan, e, może i chaos, ale patrzycie do przodu i po prostu jest naprawdę dobrze. Rycerz monet mówi o tym, że po prostu mocno stąpacie nogami po ziemi. Już wiecie, co macie robić, prawda? Emocjonalnie przede wszystkim. E, I będziecie się mocno trzymać.
Zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka. Zobaczymy, co tam u Was wyjdzie. Bliźnięta. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, słuchajcie. Ten czas leci. Powiem tak, no trochę energetycznie jesteście zabrudzeni, przede wszystkim e, czakra sakralna, prawda, która odpowiada za relacje, czakra serca przeciążona mocno, czakra trzeciego oka. E, I fizycznie musicie uważać przede wszystkim na jelita, e, na też nogę, kręgosłup, e, również układ sercowo-naczyniowy, prawda, za dużo stresu, który Was będzie obciążał. E, I oczy, oczy, uszy, zatoki, ale najbardziej oczy, słuchajcie. Coś się zacznie dziać z oczami. Także na pewno jakbyście byli zanieczyszczeni mocno energetycznie, to wiadomo, do wróżki Astylli e, i trzeba zamawiać oczyszczenie. <laughs> Okej. E, I zobaczmy rady i ostrzeżenia. Rady i ostrzeżenia dla bliźniąt. Co tam u tych bliźniaczków będzie? Zobaczmy, zobaczmy. Tak sobie więcej zobaczymy. O, cesarzowa i no, no, słuchajcie, będzie Wam los pomagał. Mimo wszystko jest koło fortuny, dobre wybory, mądre wybory, bo tutaj również mamy te królowe, prawda, królowa monet, cesarzowa, no i as kielichów na końcu, który mówi, że em, nie rezygnujcie z emocji i uczuć takich jak miłość na przykład, albo rozwój duchowy też, bo mimo wszystko as kielichów może też mówić, no mocno będziesz stąpała po ziemi, będziesz się rozpieszczała, będziesz sobie kupowała, ale nie zapomnij też o rozwoju duchowym <laughs> i o miłości. Fajnie Wam to wyszło, podoba mi się. Ja lubię, jak właśnie pozytywne są karty. Nie ma żadnych ostrzeżeń, nie musicie się o nic martwić. A teraz sobie zobaczymy kartę wizji. Kartę wizji dla bliźniąt. O proszę.
Widać tutaj po prostu kogoś, kto dźwiga coś na plecach, prawda? Co to znaczy dla Was w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym? Że inni Ciebie potrzebują, Twojej siły i wsparcia. Stoisz w cieniu, pomagasz bezinteresownie, ale pamiętaj, nie zawsze trzeba stać w ukryciu. Nieraz dla równowagi trzeba się ujawnić. No właśnie, i u Was wychodziło, że Wy jakiś ciężar na sobie nosicie, prawda? No właśnie, musicie go zrzucić z pleców lub ujawnić się, że to Wy pomagacie. <laughs> Okej, a anielska wyrocznia, zobaczymy jaka tutaj anielska wyrocznia dla bliźniąt, anioł poznania. Mój zmysł wewnętrznego poznania prowadzi mnie ku światłu. No właśnie, nieraz musimy głęboko zajrzeć w siebie. Dobrze, wszystkiego dobrego Wam życzę, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla Was dużo lepszy niż ten, szczęśliwszy, zdrowszy, <laughs> bogatszy. E, no, życzę Wam pięknego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i niech magia będzie z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!